Dobra, siema. Teraz będziemy oddawać strzały. Będę oddawał ja i będzie oddawał mój kuzyn. Lecim. I nie wiem, strzelamy sobie skąd chcemy ogólnie chyba. No to tego. Będziemy se kopać tak.
Ogólnie to trzeba sobie ustawić na górce, nie w dole. Bo jak ustawicie...
Głośniej.
Ogólnie to trzeba sobie ustawić na górce piłkę, nie w dole, bo jak będzie w dole, to ogólnie można kopnąć w ziemię. Więc trzeba ustawić na górce. No i ja tam zazwyczaj walę o tak. No tu gdzie mam na przykład, nie, tu gdzie mam palce. No i walę o tak. O kurde.
No i teraz pora na mój strzał ogólnie. I
Zaraz będzie.
ja zazwyczaj podkręcam sobie. No nie? I ja zazwyczaj podkręcam. Dobra, weź to nagrywaj, bo zazwyczaj podkręcam, ale nie zawsze. Ale teraz spróbuję ładnie podkręcić. Dobra. Ogólnie to strzelamy na pełnowymiarową bramkę. Jak coś. To jest pełnowymiarowa bramka. I teraz będzie powtórka mojego kuzyna, bo trochę słabo kopnął. Więc tak. Leci mój kuzyn. No ładnie, ładnie. No to żeby nie było, jak on strzelał dwa razy, to ja też strzelę dwa. I stawiajcie oczywiście łapy do góry, subskrypcje. Ja tu już przyjmuję sobie piłę i lecimy. Pewnie mogliście zauważyć, bo też... No dobra, powiem, że kuzynka też nagrywała i też coś tam nagrywała, ale będą... I my nie wiemy ogólnie za bardzo co, ale będzie śmiesznie, jak ona nagrała to samo co my. Dobra, leci. Ło!
<laughs> Za bardzo podkręcona.
Się podkręci.